Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy ustawić kontrolę rodzicielską w Samsungu Galaxy Tab S dziesięć plus i S dziesięć Ultra. Jeżeli chcemy włączyć kontrolę rodzicielską, mamy kilka różnych opcji, które pozwalają nam to zrobić. Przede wszystkim najważniejszą opcją e, związaną z kontrolą rodzicielską znajdziemy w ustawieniach i następnie w ustawieniach przechodzimy do cyfrowy dobrostan, dobrostan i kontrola rodzicielska i następnie jeżeli tutaj zejdziemy na dół, to mamy właśnie te opcje. Przechodzimy do Google'a, cała ta kontrola rodzicielska odbywa się z pomocą Google'a, po czym oczywiście kiedy już tutaj wyjdziemy, no to naciskamy rozpocznij i, kont- i kontynuujemy po prostu zgodnie z instrukcjami, które będą nam się wyświetlać na ekranie. Są one dosyć przejrzyste i e, jawnie, sprawnie wytłumaczone, także nie powinniśmy mieć problemu z konfiguracją kontroli rodzicielskiej. Przede wszystkim tutaj na początku musimy wybrać konto, które chcemy nadzorować, także musimy mieć jakieś konto Google, które będzie nadzorowane przez nas. Jeżeli oczywiście nie mamy takiego konta, no to możemy dodać kolejne konto i możemy wtedy stworzyć nawet własne. To oczywiście jedna z opcji. Natomiast w samym tablecie również mamy cyfrowy dobrostan, który pozwala nam w pewien sposób na kontrolowanie pewnych rzeczy, jak chociażby czasomierze aplikacji. Ustawia to limity czasowe. Jeżeli chcemy pozwolić naszemu dziecku na przykład na korzystanie z jakiejś aplikacji tylko przez dwie godziny, na przykład dziennie, to oczywiście możemy tutaj wejść, wybrać aplikację, która nas tutaj interesuje, następnie wybrać ustawić licznik, ustaw licznik i następnie wybieramy czas, jaki zezwalamy na korzystanie z aplikacji, czyli na przykład jeżeli chcemy ustawić trzy i pół godziny, no to tak też ustawiamy i oczywiście możemy także wybrać, w jakie dni to obowiązuje. Także naciskamy gotowe i w zasadzie to tyle. Mamy także pokazane, ile czasu nam pozostało. Jeżeli chcemy usunąć no, tę opcję, no to naciskamy tutaj na te trzy kropki, wybieramy usuń, wybieramy aplikację i następnie zatwierdzamy nasz wybór. Co prawda możemy także ustawić hasło do tych właśnie ustawień, do cyfrowego dobrostanu, po to, aby nikt inny nie mógł z łatwością zmienić tych ustawień. Żeby na przykład nie było takiej sytuacji, że my ustawiamy jakiś limit czasowy, a i ktoś później przychodzi do tych ustawień i sobie po prostu wyłącza. I aby włączyć taki, takie hasło, to naciskamy na te trzy kropki w prawym górnym rogu w cyfrowym dobrostanie, wybieramy ustawienia i mamy tutaj ustawianie kodu PIN. Po włączeniu tej opcji będziemy musieli wpisać kod PIN, który będzie obowiązywał właśnie do tych ustawień i jest to unikalny kod, który nie musi być taki sam jak do samego tabletu. Także możemy skorzystać właśnie z tej kontroli rodzicielskiej, bądź po prostu poustawiać limity czasowe w cyfrowym dobrostanie, to również się sprawdzi. A, i zapomniałem wspomnieć oczywiście, jeżeli czas upłynie, no to nie będziemy mogli włączyć aplikacji do następnego dnia, dopóki nie rozpocznie się kolejny dzień.
Dobrze, w takim razie chciałem jeszcze pokażę, pokazać aplikację Kids, która jest na pewno przydatna dla tych najmłodszych dzieci. Jeżeli chcemy zapewnić rozrywkę dla jakiegoś malucha, no to oczywiście możemy włączyć właśnie tę aplikację. I mamy tutaj pełną kontrolę nad tym, co tutaj jest tak naprawdę dostępne. Mamy tutaj jakieś takie standardowe aplikacje, które musimy na początku pobrać. Musimy na nie nacisnąć, aby pobrać tę aplikację. Mamy jakiś tam mój aparat, mamy galerię, mamy jakąś tam przeglądarkę dla maluchów, mamy jakieś tam dodatkowe rozrywki. W prawym górnym rogu możemy nacisnąć na te trzy kropki i mamy także opcję kontroli rodzicielskiej. I za każdym razem, kiedy chcemy tutaj wprowadzić jakieś zmiany, bądź w ogóle dotrzeć do tych ustawień, to musimy wprowadzić kod PIN i jest to kod PIN do tabletu. To jest ten sam PIN, także należy uważać, aby przypadkiem na przykład maluch nie rozpoznał tego kodu i nie nauczył się wpisywać. I tutaj mamy kilka opcji, jak na przykład czas włączenia ekranu, mamy czas spoczynku, możemy także znaleźć dzieła, które tam nasze dziecko stworzyło i tak dalej, i tak dalej. Mamy także dostęp do różnych aplikacji, możemy tutaj nadzorować to, co znajduje się na urządzeniu. Jeżeli chodzi o wyjście z tej aplikacji, no to możemy na przykład nacisnąć tutaj wstecz, jeżeli korzystamy z przycisków i oczywiście musimy wprowadzić kod PIN, bez niego nie wyjdziemy. Natomiast jeżeli nie mamy przycisków, to możemy nacisnąć na te trzy kropki na przykład w prawym górnym rogu i mamy zamknij Samsung Kids. Po wprowadzeniu kodu PIN wracamy do normalnego korzystania z tabletu. Także to są wszystkie podstawowe opcje, które pozwalają nam na kontrolę rodzicielską na tablecie w Samsungu Galaxy Tab S dziesięć plus i S dziesięć Ultra. Dzięki za obejrzenie, zostaw łapkę oraz suba i na razie.